Od szopki w Brzesku, że o rety, po randkowanie z niskimi ludźmi dla dobra planety. Za oknem już ciemno, więc chodźcie ze mną. Zapraszam was na kolejne newsy tygodnia, gorące jak pochodnia. Chciałbym rymować cały odcinek, ale sorry, goni mnie terminek. Numer dziesięć. W Brzesku w województwie małopolskim nieznany sprawca wyciągnął figurkę Jezuska z bożonarodzeniowej szopki znajdującej się na rynku, po czym posadził ją na huśtawce na placu zabaw. Władze miasta nie kryją oburzenia. Sprawę zgłoszono też na policję. Ciekawe, dziecko chce się pohuśtać, to źle, a jak jego matka na drugim końcu Polski tańczy Harlem Shake z czwórką chłopa, to jeszcze brawo biją.
Brawo, mężczyzna!
Numer dziewięć. Czat G P T w mgnieniu oka stał się internetową sensacją. Szczególnie pokochali go uczniowie, za których czat G P T bez problemu odrabia teraz większość pracy domowej. W związku z powyższym, w obawie przed nieustannym wyręczaniem się sztuczną inteligencją, szkoły w Nowym Jorku postanowiły oficjalnie zakazać uczniom korzystania z czatu G P T. Jak tłumaczy Departament Edukacji, mimo że narzędzie łatwo i szybko dostarcza odpowiedzi na pytania, to jednak nie uczy ono krytycznego myślenia i rozwiązywania problemów, umiejętności jakże ważnych w prawdziwym życiu. Zdanie podziela Przemysław Czarnek, który już od początku czuł, że ten cały czat L G P T to będą problemy. Numer osiem. W Las Vegas dobiegły właśnie końca największe na świecie targi elektroniki użytkowej. Pewna kanadyjska firma zaprezentowała tam między innymi nowy, samojezdny wózek dziecięcy. To duże ułatwienie dla matek, którym dzięki wolnym rękom znacznie łatwiej będzie teraz zadzwonić na policję, aby zgłosić zaginięcie dziecka. Wart prawie piętnaście tysięcy złotych wózek napędzany jest sztuczną inteligencją. Wyposażony jest w asystenta jazdy, inteligentne hamowanie, działa zarówno na płaszczyźnie, jak i na wzniesieniach. Wcześniej wszystkie samojezdne wózki dla dzieci działały wyłącznie na wzniesieniach. Innym ciekawym produktem, który zaprezentowano na targach w Las Vegas, jest inteligentna deska do krojenia z wbudowanym wyświetlaczem, czy jak nazwałaby ją moja babcia, Apple iPad Pro. Numer siedem. Zakończyły się prawdopodobnie najważniejsze wybory tego roku. Polskie Towarzystwo Gleboznawcze poinformowało, że w tegorocznym konkursie na Glebę Roku zwyciężyła Gleba Płowa. Sądząc po komentarzach internautów, zwycięstwo było w pełni zasłużone i długo wyczekiwane. Zawsze i wszędzie Płowa szanowana będzie. Ta nagroda jej się po prostu należała. Od dziecka jestem fanem gleby płowej. To zasłużona nagroda. Pięknie. Akurat w okrągłą rocznicę bitwy pod Płowcami. Równolegle konkurs na młodzieżową glebę roku wygrał przypadkowy przechodzień w T V P Info. Numer sześć. siedemdziesięcioletnia kobieta z Virginii Zachodniej po niemal pięćdziesięciu pięciu latach odzyskała swój portfel, który w wieku szesnastu lat straciła na szkolnej dyskotece. To nie jedyne, co wtedy straciła, powiedziała jej pięćdziesięcioczteroletnia córka. Zagubiony portfel znaleźli robotnicy, którzy obecnie remontują szkołę, aby przekształcić ją w budynek mieszkalny. Portfel miał wypaść z wentylacji. Także mimo tych pięćdziesięciu pięciu lat, portfel wciąż jest całkiem świeży. Numer pięć. Mieszkaniec Idaho, mający na swoim koncie już ponad dwieście pięćdziesiąt światowych rekordów Guinnessa, Właśnie ustanowił kolejny. Mężczyzna rozdeptał sto nadmuchanych balonów w czasie zaledwie dwudziestu dwóch i trzydziestu ośmiu setnych sekundy. Tyle też zajęło mu doprowadzenie do płaczu wszystkich dzieci na przyjęciu. Numer cztery. osiemnastoletni Noah Schnapp, gwiazdor odgrywający rolę Willa, chodzącego lokowania pokazu garnków w Netflixowym hicie Stranger Things, dokonał coming outu. Jak wyznał na swoim TikToku, przez lata przerażony siedział w szafie, jednak kiedy w końcu otworzył się przed przyjaciółmi i rodziną, ci na to wiemy. Tak, podobno widzieli, jak oglądał Sylwestra w dwójce. To im wystarczyło. Także jak widać, nawet posłuchanie się Janusza Kowalskiego i rysowanie tylko czarną kredką nie pomogło.
Bo mnie tak ciśnienie się podniosło, to ja nawet widzę kredki, jak kolorowe kredki są po prostu, nie no, wszystko po prostu w tych tęczowych barwach.
Numer trzy. Dzięki nowo otwartej czterystusiedemnastokilometrowej linii kolejowej w Laosie, pasażerowie mogą jeździć teraz pociągiem z Portugalii aż do Singapuru. Najdłuższa trasa kolejowa na świecie liczy obecnie osiemnaście przecinek siedem tysiąca kilometrów, wiedzie przez trzynaście krajów, w tym Hiszpanię, Francję, Niemcy, Polskę, Białoruś, Rosję, Mongolię, Chiny, Laos, Tajlandię i Malezję, a pokonać ją całą można już w trzy tygodnie, z czego dwa tygodnie stojąc gdzieś w polu pomiędzy Kutnem a Warszawą. Numer dwa. New York Times w jednym ze swoich artykułów przekonuje, że bycie niskim jest lepsze dla środowiska. Niskie osoby nie tylko żyją dłużej, ale i jedzą mniej, dzięki czemu oszczędzają zasoby ziemi. Jak możemy przeczytać, kiedy robisz to z niskimi osobami, potencjalnie ratujesz planetę. Obniżenie swoich wymagań co do wzrostu potencjalnych partnerów na swoim profilu randkowym to krok w kierunku bardziej zielonej planety. Morał z tej historii jest taki. Zamiast kleić się do ziemi, lepiej kleić się do mini-Majka. Numer jeden. dziewiętnastego stycznia wchodzi w życie nowe zarządzenie, które znosi nakaz zakrywania przez policjantów tatuaży, o ile nie są to tatuaże na głowie, szyi albo dłoniach. Policjanci będą mogli ponadto mieć kolczyki oraz pomalowane paznokcie. Jak zauważają krytycy pomysłu, jeszcze niedawno tatuaże dyskwalifikowały ze służby jako przejaw niestabilności emocjonalnej i zachowań autodestruktywnych, a zezwalanie na nie to nic innego jak celowe obniżenie standardów, aby ostatecznie móc przyjmować do służby nawet degeneratów. No cóż, myślę, że dopóki do policji nie przyjmują jełopów, którzy nie potrafią odróżnić granatnika od głośnika Bluetooth, raczej możemy spać spokojnie. Okej, i tym bezpiecznym jak ksiądz przeniesiony do innej parafii akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie newsy na Planecie Faktów, zagłosujcie w ankiecie na najciekawsze newsy w przypiętym komentarzu. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnych odcinkach na kanale. Cześć!